Tomek Mazur, gratulujemy kolejnego zwycięstwa, ale wcale tak łatwo nie było.
Nie było łatwo, wiedziałem przed walką, że nie będzie łatwo. To jednak stary, ringowy, można powiedzieć, wyjadacz. Nie jestem się do końca zadowolony, mogłem lepiej zaboksować, ale cieszę się, że takie zdobyłem doświadczenie w tej walce. Nie przygotowałem się na walkę z Mańkutem, miałem zawodnika praworęcznego, dlatego w ringu brakowało mi tego wyczucia dystansu i taktyki, taktycznej walki z Mańkutem. No ale musiałem sobie jakoś z tym poradzić.
Znaczy trochę to było widać, bo pierwsza runda była niezła, bo widać było, że on czekał, chciał ci trochę zbadać. Potem mam wrażenie, że z rund na rundę trochę się rozkręcał i miałeś coraz większe problemy, ale tak szczerze mówiąc, czego zabrakło, to chyba ciosów na dół, bo on jest czuły na te doły.
Nie chciałem wchodzić do półdystansu za bardzo, boksować w otwartym półdystansie, bo jestem zawodnikiem wyższym. Wolałem boksować w dystansie, chociaż też mi to nie wychodziło. Walka zaczęła się gorzej układać w momencie też, jak po komendzie stop dostałem cios na dół, który odczułem dosyć mocno. Musiałem troszeczkę odpocząć po tym ciosie. No ale później pozbierałem się i tak chciałem trochę w końcówce walki zafiniszować, trochę pokazać swoją przewagę.
Czyli generalnie chyba może być zadowolony, bo przede wszystkim tak, 6 rund przeboksowane, zwycięstwo. Teraz powiedz, jakie plany najbliższe?
Powiem, że bardzo się cieszę z tego zwycięstwa, no bo dało mi to dużo doświadczenia, walka z takim zawodnikiem. Znaczy, to jestem zawodnikiem bardziej doświadczonym z racji mojej kariery amatorskiej, ale to zawodnik jeszcze bardziej doświadczony. Czułem to w ringu, takim cwaniactwie jego ringowym. Potrafił mnie tak sfaulować, że nie widział ani sędzia, ani w ogóle tego nie widział, a faulował mnie całą walkę.
Wiesz już, kiedy teraz będziesz boksował?
Na razie jeszcze nic nie wiem, czekam, co dalej zrobi promotor Darek Snarski. Na razie z nim nie rozmawiałem co o kolejnych planach. Zobaczymy za jakiś czas.
No wiadomo, tych gal, typowo gal Darka nie ma wiele, więc jakby trzeba pewnie szukać gdzieś występów gościnnych.
Wszystko zależy od trenera i promotora Darka Snarskiego. Niestety ja nie mam wpływu na to, gdzie boksuję i kiedy. Ja po prostu trenuję. Sam trenuję do walki, też to jest duży, duży minus, że muszę 16 do walki przygotowywać, ale robię, co mogę, żeby chodziło tak najlepiej.
No właśnie, powiedz, jak to wygląda, bo chyba jest tak, że więcej czasu spędzasz w Słupsku, tak dobrze mówię, a resztę przygotowań w Białymstoku.
Właściwie całość spędzam w Słupsku. Treningi bokserskie robię sam. Troszeczkę przed tą walką już pomógł mi trener przygotowania fizycznego Łukasz Dróżdż, który przygotował mnie strony fizycznej. Małe efekty już tego czułem w tej walce. Myślę, że teraz z nim dalej współpracował i w kolejnych walkach będziemy czuli, widział coraz większą poprawę pod tym względem.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.